Spałam. To nie jest moja muzyka. No to nici z popołudniowej drzemki. Kocham moich sąsiadów. To jest taki słodki. To jest taki słodki. O Boże, jak śmierdzi. Jestem, lekko mówiąc, bardzo onieśmielona ilością ludzi, która dzisiaj jest w galerii. Specjalnie poszłam w piątek, żeby w sobotę nie wchodzić w tłumy, a jest po prostu, o Jezus, nie ma gdzie stanąć. Powiem wam więcej, jak będę sama, albo chociaż będę bardziej sama niż teraz. Zastanawiałam się kiedyś nad tym lustrem, ale <laughs> zobaczcie, jak ono zniekształca. Aż mi się kręci w głowie. What the fuck? Nawet nie chcę znać jego ceny. Zara Home dla mnie w ogóle zawsze wygląda jak taki dom, w którym chciałabym mieszkać. Tam jest tak ciepło. Tak samo w Duce. Jest tak ciepło, ale minimalistycznie. Wiecie, o co chodzi? W ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, zmieniłam właśnie maseczkę, bo tamta była dla mnie zbyt zielona. Musiałam założyć niebieską, ponieważ mam granatową kurtkę, zabrałam ją w ogóle Kubie. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Nie obrazi się, bo nie może na razie oglądać tego vloga. Jeżeli jeszcze nie mówiłam, to właśnie idę w poszukiwaniu rzeczy do kalendarza adwentowego. Tak, można kupić zwykły z czekoladek, ale ja lubię robić sama. Zawsze robię tam takie mini prezenty, mini jakieś szkice. W tym roku chyba zrobię mini jakieś malarskie rzeczy. Znalazłam w Paper Concept takie gotowe, pocięte małe karteczki. To jest super, bo ja nie mogę znieść tego, że nie potrafię pociąć kartek równo. To jest dla mnie największy problem. No, to jest tak samo upierdliwe jak to, że zmieniłam maskę niebieską, bo <laughs> granatową kurtkę. Wyglądam dzisiaj jak wersja robocza siebie.
Wróciłam! Witajcie w moim roślinnym kąciku. Cześć, kuku! W ogóle to siedzę w czapce, jest mi totalnie za gorąco, ale mam tak tłuste włosy, że to jest tak, o, obrzydliwe. Tak jakby były naolejowane, a olejować się dopiero będę. Nie, nie wytrzymam. Dobra, może oddalę to, bo pieski też chcą być w kadrze. I love you. Zacznijmy od tego, co kupiłam w Paper Concept. Ja tam pojechałam głównie z myślą, żeby kupić Bristol i tusz, i teczkę, i żadnej z tych rzeczy nie było. Zacznijmy od tego, papier do pakowania. To jest coś, co się zawsze przydaje. Mówiłam Wam, że tworzę kalendarz adwentowy dla Kuby. Jakby ja co roku, moim zdaniem, przebijam samą siebie. Pierwszy kalendarz to był, wiecie, taki zrobiony, nie chcę powiedzieć na odpierdol, ale wyglądał jak zrobiony na odpierdol. To były po prostu pierniczki, jakieś herbatki tak strasznie brzydko pozawijane. Następnego roku zobaczyłam, słuchajcie, kalendarz w Tigerze. Normalnie kalendarz wyglądał jak na czekoladki, ale był do wypełnienia samemu. I rok później z torebek śniadaniowych i to było tak piękne. Postaram się Wam tutaj wrzucić zdjęcie, bo ten kalendarz był po prostu, o, przepiękny, taki estetyczny. Jak kupiliśmy choinkę i te mini prezenciki były ustawione pod choinką, to ja się po prostu rozpływałam za każdym razem, jak na to patrzyłam, to było tak piękne. I w tym roku znalazłam w Paper Concept coś jeszcze piękniejszego. To wygląda dokładnie tak, jak jest tutaj na rysunku. Zaraz Wam pokażę. To są trzy wielkości domków i te domki są... Czekajcie, ja to otworzę. Te domki są z tektury i w ogóle nie doczytałam, ale dorzucili jeszcze taką bibułę do pakowania, więc to jest po prostu takie cute. Chciałam sama kupić tą bibułę i jak zobaczyłam, że ona jest w środku, to tak patrzę, wow, jakby jeszcze ona jest złota, więc to jest po prostu przepiękne. Dlaczego nikt nie robi mi takich prezentów? Mega cool, bo tutaj można okienka tak siup. O. Najpierw się martwiłam, że właśnie to jest bez sensu, bo będzie widać, co jest w środku, ale potem właśnie wymyśliłam tą bibułę i jeszcze potem zobaczyłam, że ta bibuła jest w środku, więc w ogóle mega przemyślane to jest. I słuchajcie, co tam jeszcze znalazłam, bo to jest hit. Ja co roku oprócz tych wszystkich czekoladek też wsadzam liściki, takie jakieś na przykład mini rysunki czy coś takiego. Może cały czas, przepraszam, nie chcę cię dotykać. Mini szkicowniki, ale to nie są mini, mini, one są mini, mini. To jest szkicownik z brązowym papierem. Tu są 32 kartki i to kosztowało chyba jakieś 8 zł, więc jakby nie wiem, czy to dużo, czy mało. Pewnie część osób by powiedziało, że dużo. Dla mnie to jest mało, bo dla mnie to jest po prostu jeden problem z głowy, <laughs> więc nie muszę wycinać. A drugi blok jest z kartkami białymi o wysokiej gramaturze do akwareli, więc będę mogła zrobić mini Obrazy. Jakby jak cute to będzie. Jeszcze kupiłam takie przyklejane etykietki, można powiedzieć. Mi się to bardzo przydaje do mojego planera. Jakby jaka cute! To jest magia dla mnie, odkryłam to w tym roku. Patrzcie, to jest takie niepozorne gówienko. O, to ma magnes. I z tego jest bombka. Jak zajebiste to jest. Ja zakochałam się w tym pomyśle, dlatego że zajmuje mało miejsca. No sorry, no ale bombki są obszerne. Jakby trzeba ileś tam dziesiąt bombek, żeby choinka jakoś sensownie wyglądała. Jak się ma kilkadziesiąt bombek, no to zajmuje to w pip miejsca, a coś takiego, no to się składa i jakby to zajmuje całe nic. Tam w sztucznym świetle ta mi się bardziej podobała, ale tak jak teraz patrzę w domu, jak jestem, to bardziej mi się podoba ta, bo jest taka delikatna. Ja bardzo lubię takie neutralne kolory, takie bardzo... No takie kolory, które można rzeczywiście w naturze spotkać. To jest takie kojące dla oka i myślę, że to będzie bardzo ładnie wyglądało z zielenią. Jakby, no przy monsterach można zobaczyć. Idziemy dalej. Więcej bombek! Są troszkę mniejsze, są takie delikatniejsze. O, ale tak pasują ładnie. Dobra, czy to się składa? Czuję się okłamana. One się nie składają. Prawie jedną zepsułam. A mi przykro teraz. Jak już ozdoby świąteczne, pokazywałam Wam te z TK Maxa, nie? Ja chciałam 2 lata temu kupić takie mini złote bombki z Ikei i się spóźniłam z tym. Najpierw myślałam, że o, za wcześnie, może znajdę coś innego i w końcu ich nie kupiłam. Potem jak przyjechałam znowu, to ich nie było i potem rok później nie było w ogóle złotych bombek, więc jak znalazłam te w TK Maxie, to musiałam wziąć 2 opakowania. Tutaj są też zimne i są ciepłe kolory, więc zawsze coś tam będę mogła wybrać. O, jeszcze kupiłam właśnie herbatki. W ogóle mam straszną wewnętrzną potrzebę, żeby wszystko było takie monotematyczne i monochromatyczne w tym kalendarzu, ale jakby wiem, że liczy się to, że otwierasz codziennie i właśnie fajnie mieć tą różnorodność, więc w tym roku zamiast z jednej firmy to kupiłam 3 herbatki z Five O'Clock i jeszcze kupię ze 2 herbatki z Świata Herbat. Oni mają zajebiste herbaty z suszu, z samego suszu. One są tak pyszne. Na 6 grudnia kupiłam Kubie gacie do spania w Mikołaje. Te Mikołaje w ogóle mają okulary nad sobie, ale uważam, że są cute i są z bawełny, więc... Jakie mam słodycze? To są takie paczuszki żelków, wiecie, takie pojedyncze paczuszki. Oczywiście święta się nie mogą odbyć bez Mikołajów czekoladowych, także to też musi być. A jak mówimy o lindorkach, Wiecie, mogłabym kupić mniejsze opakowanie, ale to większe się bardziej opłaca. To chyba dołączę na 6 grudnia, bo to jest po prostu przesłodkie, jakby ten duet zbyt słodki. W tym zestawie są mini Kinder Bueno, mini Kinder Country i mini Kinder, te kinderki, takie czekoladki, więc jakby no mega cute. Kupiłam jeszcze takie lizaki Mikołaje, one są takie oldschoolowe, mi się kojarzą bardzo z moim dzieciństwem, bo moi dziadkowie nam takie kupowali. Mini dajmy. Oczywiście zjadłam już ze dwa, bo nie mogłam się powstrzymać. Mini lampki. One się przydadzą, bo Kuba je pewnie powiesi w łazience, więc to będzie też mega cute, mega taki dodatek. Fajnym dodatkiem będą orężady w proszku. Uważam, że to jest cute. Jak byłam przy kasie w TK Maxie, zobaczyłam mini Toblerone i po prostu nie mogłam się oprzeć. Wracam z tłustymi włosami, ponieważ będziemy je olejować. I dostałam paczkę z gumkami i nowymi olejami, więc będziemy mogli je przetestować. Oleje z Mexmo są po prostu, cudowne. Ale zacznijmy od gumek. Ja kocham te gumki z Mexmo jedwabne. Takie gumki znajdziecie w wielu sklepach, wiele firm szyje takie gumki. Ja na przykład, jeżeli idę na trening czy coś takiego, to ja potrzebuję mieć taką gumkę, bo mi inaczej ona się zsunie z włosów. Te duże gumki z Mexmo też są zarąbiste. To są na pewno jedne z moich ulubionych, jak nie ulubione. Kuba mnie cały czas zabiera. Tych używałam <laughs> teraz, bo miałam założone dwa warkoczyki. One są do tych wałków jedwabnych. Te dwie niebieskie to jest średnia grubość, z tego co wiem. Piękny kolor w ogóle to jest. To jest dopiero piękny kolor. Jeszcze coś, czego nie próbowałam. Nie, może jej nie będę zakładać teraz na te tłuste włosy. I dostałam jeszcze gotową mieszankę olejów do blond włosów. O Jezu, ale jestem ślepa. Olej kamaliowy, olej ze słodkich migdałów, olej arganowy, olej z pestek moreli i witaminę E. To jest w sumie... Chciałam powiedzieć, że to jest kącik moich ulubionych roślin, ale ja mam wrażenie, że wszystkie moje rośliny są moje ulubione, więc w sumie to by się zgadzało też w pewnym sensie kącik moich ulubionych roślin. Ja myję włosy raz na 3, maks 4 dni, a zimą po 2 dniach one już wyglądają po prostu tragicznie i trzeci dzień zawsze chodzę w czapce, bo po prostu nie chcę, żeby ktoś pomyślał, że się nie myję. Naprawdę się myję. Używam mgiełki z Fitomed. Ja ją kupiłam na stronie na piękne włosy i jest mega cool. Dzisiaj jest 11 i byłam pierwszy raz w galerii zobaczyć świąteczne rzeczy. Więc to i jak jest późno jak na mnie. To jest ponad tydzień, prawie <laughs> 2 tygodnie później niż zwykle. I powiem Wam, że to jest mój sposób na przetrwanie jesieni. Nasza zima jest strasznie długa i mnie to strasznie przytłacza. Dlatego święta to jest dla mnie Coś takiego, na co się czeka, taka odskocznia i takie miłe skojarzenia i to mnie jakoś zawsze podtrzymuje na duchu, jak już po prostu mam dość jesieni i zimy i zimna i chłodu, to staram się jakoś romantyzować to otoczenie i całą tą atmosferę i to mi pomaga przetrwać ten chłodny okres. Wy macie jakieś takie swoje sposoby? Zima jest taka długa. Gdyby nie święta, które są w grudniu, no to nie byłoby jakiegoś takiego punktu zaczepienia. Listopad i grudzień. Listopad jest dla mnie najbrzydszym pod względem wyglądu otoczenia miesiącem. Jest tylko moment przez niecały tydzień, kiedy zaczynają opadać liście z drzew i te liście są jeszcze świeże i mają mnóstwo kolorów. To jest przepiękne, ale to trwa dosłownie tydzień. Bardzo często nawet nie zdążę się załapać, żeby się przejść do lasu czy coś takiego. Bardzo często jestem <laughs> wtedy chora. Uuu, jest ten olejek. Nie ma zapachu, ale ja nie mam węchu jeszcze. W sensie ja mam bardzo zjebany węch po covidzie, więc on może mieć zapach, on może nie mieć zapachu. Dla mnie nie ma zapachu. Ja mam takie momenty, że na przykład sobie siedzę i mam takiego totalnie doła. Nie chce mi się nic, mam tyle rzeczy do zrobienia, wszystko przekładam na ostatnią chwilę, bo w ogóle nic nie robię. Nagle sobie myślę, ale bym zrobiła takiego próbnego makowca. Robię makowca i nagle odzyskuję energię i jakby, dobra, makowiec nie jest mi potrzebny do pracy czy do szkoły, ale to jest dla mnie jakaś i tak jakaś forma czynności fizycznej i wtedy jestem z siebie dumna, że cokolwiek ze sobą zrobiłam, gdzie przez ostatnie 2 dni nie potrafiłam się ruszyć z łóżka. Napiszcie mi swoje sposoby na taką chandrę zimowo-jesienną. Jestem naprawdę ciekawa, bo ja skorzystam ze wszystkiego. Ja się też wspieram CBD, zawsze biorę większą dawkę witaminy D3. Chciałabym umieć sobie zrobić dobierane. Potrafię komuś zrobić i no robię naprawdę ładne. Nie to, że jakiś na odwal, ale ja robię naprawdę ładne warkoczyki, ale sobie potrafię zrobić tylko takie proste. Jakoś mam problem z tym, żeby, nie wiem, jakoś tak <laughs> ręce wygiąć.
Zawsze dodaję już na same końcówki oleju, zapomniałam tego zrobić. Bo ona marudzi, bo jest głodna. Co tam, Dupcio? Kogo też? Jeszcze grzywka. Grzywka jest taka tłusta, że zostaje.